400-letnia przestroga. Mamy więc najbardziej nieudany XVII-wieczny okręt wojenny na świecie.
To była duma imperium, najbardziej przerażający okręt wojenny, jaki kiedykolwiek zbudowano.
Szwedzki okręt wojenny Wasa, technologicznie jeden z najpotężniejszych statków swoich czasów, tragicznie zatonął podczas swojego dziewiczego rejsu.
Tysiące ludzi zebrało się, by wiwatować podczas jego dziewiczego rejsu, a jednak w ciągu 20 minut Wasa zniknęła pod falami. Czy ta katastrofalna porażka była przypadkiem, czy nieuchronnym rezultatem śmiertelnej dumy króla? Geopolityczna plansza szachowa. Aby zrozumieć, dlaczego Wasa istnieje, musimy najpierw przyjrzeć się skomplikowanej ekonomii XVII-wiecznego Morza Bałtyckiego. Król Danii trzymał duszący uchwyt na cieśninach Öresund, jedynym realnym przejściu do i z Bałtyku. Opodatkowywał każdy statek, który przez nie przepływał, gromadząc osobistą fortunę, która pozwalała mu omijać własny parlament i działać z absolutną bezkarnością. Królestwo Szwecji obserwowało to gromadzenie bogactwa i władzy z zazdrością i lękiem. Zdali sobie sprawę, że aby przetrwać, muszą przełamać to duńskie okrążenie i zabezpieczyć własną dominację nad szlakami handlowymi. Ta ambicja przygotowała grunt pod jeden z najbardziej agresywnych programów zbrojeniowych w dziejach. Szwecja była już uwikłana w wyczerpującą wojnę amfibijną przeciwko Polsko-Litwie, transportując oddziały i próbując przekierować handel morski do portów kontrolowanych przez Szwecję. Król Gustaw wiedział, że jego naród otoczony jest bogatszymi, potężniejszymi wrogami. Aby zabezpieczyć przyszłość Szwecji jako wielkiej potęgi, nie wystarczyło tylko dorównać rywalom, musiał ich przegonić pod względem siły ognia. Wyobraził sobie stałą marynarkę wojenną z wyspecjalizowanymi ciężkimi okrętami wojennymi gotowymi do natychmiastowego użycia, rozpoczynając odważny program zastąpienia przestarzałych jednostek, które odziedziczył flotą nowoczesnych lewiatanów. Obsesja króla. Król Gustaw Adolf był wizjonerskim taktykiem wojskowym, człowiekiem wyprzedzającym swoją epokę o pokolenie. Podczas gdy szwedzka flota wciąż działała według starej doktryny, że bitwy morskie rozstrzygają grupy szturmowe i walka wręcz, król widział inną przyszłość. Był pionierem zintegrowanego działania na lądzie, łącząc piechotę, kawalerię i artylerię, I zamierzał przemieścić tę samą przytłaczającą siłę ognia na morze. Wierzył, że przyszłość walki morskiej nie tkwi w toporach i włóczniach, lecz w pływających bateriach artyleryjskich zdolnych rozbić wrogią flotę z daleka. Zimą 1625 roku nakazał zbudowanie nowej klasy okrętu, który miał fizycznie uosabiać tę doktrynę. W przeciwieństwie do wcześniejszych jednostek, które miały pojedynczy pokład z relatywnie lekkimi działami, nowy okręt flagowy miał posiadać dwa w pełni uzbrojone pokłady działowe. Wasa została zaprojektowana do przenoszenia jednolitego uzbrojenia ciężkich brązowych dział, co stanowiło przerażającą perspektywę dla każdego wrogiego statku. Jednak ta innowacja wiązała się z logistycznym koszmarem. Król odkrył, że kadłub można zbudować szybciej niż odlać artylerię, podczas gdy stępka została położona na początku 1626 roku przez holenderskich przedsiębiorców korzystających z drewna pozyskanego z całego Bałtyku, ironicznie włączając materiały z wrogich terenów jak Dania i Polska, odlewnia w Sztokholmie nie nadążała z tempem. Zwodowanie opóźniło się o rok, ponieważ 72 ciężkie brązowe działa nie były jeszcze gotowe do uzbrojenia okrętu. Zgubna wada. Prawdziwym zagrożeniem dla Wasy jednak nie był niedobór brązu, lecz fundamentalna wada jej geometrii. Holenderscy stoczniowcy zatrudnieni do budowy nie korzystali z planów ani skomplikowanych obliczeń matematycznych. Polegali na mapach mistrzowskich, systemie proporcjonalnych reguł, gdzie każdy wymiar był wyprowadzany z długości stępki i szerokości kadłuba. Gdy król zażądał dwóch ciężkich pokładów działowych na kadłubie o szerokości zaledwie 34 stóp, przekraczał limity inżynierii XVII wieku. Statek był niebezpiecznie wysokiego środka ciężkości, który został podniesiony daleko ponad linię wodną przez wagę górnej artylerii. Znaki ostrzegawcze pojawiły się na długo przed dziewiczym rejsem. Sefring Hansson, kapitan, który ostatecznie miał dowodzić Wasą, podejrzewał, że statek jest niestabilny. Wiedział, że jest czuły, czyli że będzie miał trudności z utrzymaniem się w pozycji pionowej nawet przy lekkim wietrze. Około miesiąc przed wodowaniem zorganizował demonstrację dla wiceadmirała Klasa Fleminga. 30 marynarzy zostało nakazanych do biegania tam i z powrotem po górnym pokładzie, aby przetestować ruch kołysania statku. Wyniki były przerażające.
Po zaledwie trzech przejściach olbrzymi okręt wojenny zaczął się bujać tak gwałtownie, że woda prawie sięgała przez otwory działowe. Admirał Fleming natychmiast przerwał test, obawiając się, że statek przewróci się tam na kei. Słyszano, jak mamrotał, że chciałby, aby król był w domu, by to zobaczyć, ale Gustaw Adolf był na wojnie i nikt nie odważył się dalej opóźniać wodowania jego okrętu flagowego. Rozkaz pozostał. Wasa musi wypłynąć. Katastrofa dziewicza. W spokojną niedzielę w sierpniu 1628 roku Wasa w końcu odpłynęła od pałacu pod bezchmurnym niebem. Był to dzień świąteczny w Sztokholmie, z wybrzeżem pełnym widzów chętnych zobaczyć fizyczną manifestację rosnącej potęgi Szwecji. Początkowy odcinek podróży miał być krótki, zaledwie 12 mil morskich do kotwicowiska w Vaxholm. Kapitan Söfring Hansson, w pełni świadomy niestabilności statku, podjął wszelkie środki ostrożności. Ustawiono tylko 4 z 10 żagli, a załoga wykorzystała prąd portowy, aby łagodnie dryfować wzdłuż klifów Södermalm osłoniętych od wiatru. Jednak geografia sprzeciwiła się im. Gdy statek dotarł do Tegelviken, szczelina w klifach działała jak naturalny lej wiatrowy, kierując nagły, silny podmuch bezpośrednio na port. Wasa przewróciła się na jeden bok, powoli, z trudem wracając do pionu, co przeraziłoby każdego doświadczonego żeglarza na pokładzie. Następnie, gdy minęła otwartą wodę w pobliżu Beckholmen, nadziała się na drugi podmuch. Tym razem statek nie powrócił do pionu, ponieważ król wymagał, by statek wyglądał groźnie na swój debiut. Porty armatnie były otwarte, by wystrzelić salut. Dolne porty znajdowały się zaledwie metr nad linią wody. Gdy statek przechylił się 12 stopniami na bakburę, morze zaczęło się wlewać do środka. W ciągu kilku minut najpotężniejszy okręt wojenny na świecie przemienił się w grobowiec. Zatonął na oczach przerażonego tłumu, 120 metrów od brzegu. Większość z od 150 do 200 osób na pokładzie przeżyła, trzymając się pozostałości takielunku wystającego ponad powierzchnię lub płynąc do bezpiecznego miejsca, ale około 30 dusz zostało uwięzionych wewnątrz kadłuba, który pogrążył się na ciemnym, gliniastym dnie portu w Sztokholmie. Wczesny napad. Katastrofa nastąpiła natychmiast, ale historia Wasy była daleka od zakończenia. Prawie od razu rozpoczęło się wzajemne obwinianie, ale śledztwo zakończyło się bez wyroków, ponieważ wina ostatecznie leżała po stronie samego króla, który określił specyfikację, prawda zbyt niebezpieczna, by ją wypowiadać na głos. Uwagę zwrócono zamiast tego na wydobycie. Sam statek był stratą, ale mosiężne działa warte były fortunę.
W niezwykłym wyczynie inżynierii XVII-wiecznej zespół pod kierownictwem Albrechta von Treilebena i Andreasa Pekela użył prymitywnej dzwonowej nurkowej, by odzyskać działa. W latach 1663 do 1665 nurkowie pracujący w całkowitej ciemności i lodowatej wodzie zdołali wyrwać pokład i wyciągnąć niemal wszystkie działa na powierzchnię. Była to przerażająca praca wykonywana przez ludzi bez nowoczesnego sprzętu, polegających na kieszeni powietrza uwięzionej w ołowianym dzwonie. Gdy działa zostały odzyskane i przetopione, Wasa została w dużej mierze zapomniana, pozostawiona do rozkładu w błocie. Albo tak im się wydawało. Słonawowodne Morze Bałtyckie nie posiada drewnojadów, które pożerają drewno w bardziej słonych oceanach, co oznacza, że Wasa nie została zniszczona, lecz zachowana w stanie zawieszonej animacji. Wskrzeszanie ducha. Przez 3 stulecia Wasa spała w ciemności. Dopiero w latach 50. XX wieku inżynier paliwowy i amatorski archeolog Anders Franzen rozpoczął swoje obsesyjne poszukiwania, by ją odnaleźć. Spędził lata przeciągając haki po dnie portu, aż w sierpniu 1956 jego próbnik rdzeni zwrócił kawałek czernionego dębu. Odnalazł ją, gdy marynarski nurek Per Edwin Felting zanurzył się na miejsce, nie natrafił na stertę gruzu. Przeszedł prosto do ogromnej drewnianej ściany, wołając na powierzchnię, że czuje dwa rzędy strzelnic. Następna operacja wydobywcza była jedną z najbardziej skomplikowanych w historii morskiej. Nurkowie latami przebijali się przez glinę pod kadłubem, by przeciągnąć stalowe liny pod statkiem. Wreszcie w 1961 roku Wasa wyszła na powierzchnię po raz pierwszy od 333 lat, wypływając na własnym kile. Gdy archeolodzy zaczęli wykopywać wnętrze wypełnione błotem, znaleźli zatrzymaną chwilę w czasie. Odkryli szczątki załogi, która została uwięziona, w tym mężczyznę znalezionego siedzącego oparty o grodzicę, jakby śpiącego, wciąż ubrany w swoje ubrania. Kapsuła czasu. Zachowanie było cudowne. Zespół znalazł rzeźby, które mówiły o politycznej arogancji tamtej epoki, w tym wyryte portrety cesarzy rzymskich oraz szczególnie drobny element, rzeźbę polskiego szlachcica uwięzionego pod belką kotwiczną, stały symbol upokorzenia dla wroga Szwecji. Statek ostatecznie został przeniesiony do specjalnie zbudowanego muzeum nie przez podniesienie, lecz poprzez przepłynięcie ostatniego odcinka podróży na pontonie do suchego doku.
Dziś Wasa stoi nie jako broń wojenna, lecz jako pomnik niebezpieczeństw ambicji niekontrolowanej przez rzeczywistość. Jest w 98% oryginalna, ogromna układanka dębu, która pozwala nam przejść przez XVII wiek. Pozostaje jedynym zachowanym na ziemi statkiem tego rodzaju, duchem, który czekał 300 lat, by opowiedzieć swoją historię. Wasa miała dominować nad Bałtykiem, zamiast tego stała się najbardziej spektakularną w historii przestrogą. Jeśli podobała Ci się ta głęboka podróż pod falami prawdy, naciśnij przycisk Lubię to i zasubskrybuj, aby dowiedzieć się więcej o nieopowiedzianej historii. Jak myślisz, czy to była wina króla czy budowniczych? Daj nam znać w komentarzach.